Hejka, witajcie, z tej strony ja, Emilka. Dzisiaj przychodzę z takim luźnym, pogawędkowym, nie vlogiem, tylko filmem, bo wiem, że za tydzień ósmoklasiści piszą egzamin ósmoklasisty. Pamiętam, jak rok temu sama się stresowałam, równo rok temu, że będę pisać egzaminy i pisałam egzaminy i bardzo mi to dobrze poszło. Chciałam wam powiedzieć parę takich szybkich, na tą ostatnią chwilę, super jakby trików, rad i wszystkiego, co najlepsze, żeby zdać jak najlepiej te egzaminy, bezstresowo, żebyście się nie martwili, przynajmniej w mniejszym stopniu, żebyście po prostu dobrze zdali, choć wierzę głęboko, że naprawdę wszyscy zdacie naprawdę świetnie, więc zapraszam Was do oglądania i przejdźmy do filmu. Jeśli chodzi o egzaminy ósmoklasisty, ja je pisałam równo rok temu, chodzę teraz do pierwszej klasy liceum. Jest naprawdę cudownie, więc nie musicie się o nic martwić. Liceum to jest naprawdę cudowne doświadczenie. Otwieracie nowy rozdział w swoim życiu, więc to jest naprawdę zero stresu, jeśli chodzi o ten temat. Jeśli chodzi o temat egzaminów, to też nie musicie się stresować. Naprawdę, stres to jest wasz wróg. Jakby wiem, każdy film, który oglądałam też jako ósmoklasistka rok temu, też ludzie mówili, że się nie stresować i w ogóle. Ja miałam takie, że ej, ty siebie słyszysz? Jak mam się tu nie stresować, jak ja za tydzień piszę egzamin, który dosłownie zdecyduje o moim dalszym życiu. I w sumie nie jest to jakoś taka bardzo duża prawda, bo życie to możecie sobie ułożyć nawet bez tego papierka. Oczywiście musicie mieć ten papierek, więc też pamiętajcie, że tego egzaminu nie da się nie zdać. On też nie jest taki mega, mega trudny. On ma bardziej podchwytliwe zadania niż takie trudne i są one dosyć łatwe, tylko trzeba je tak bardzo na logikę też wziąć. Tutaj nie jest takie, że na logikę wszystko, ja tak nie mówię. Oczywiście trzeba się pouczyć, mam nadzieję, że się pouczyliście przez te parę miesięcy. Ja osobiście zaczęłam się uczyć dopiero na egzamin tak w styczniu, na początku stycznia. Najbardziej ja uczyłam się matmy i angielskiego, nie angielskiego, polskiego. Matematyka to wiecie, to ogólnie ja jestem bardzo słaba z matematyki, przyznaję się, jestem bardzo słaba z nauk ścisłych i ogólnie w ogóle z matematyki, więc ja się tego bardzo uczyłam. Najbardziej geometrii i wzory. Wzory to jest podstawa, bo bez wzorów to lipa trochę. Te wzory to trochę ratują wam życie, przynajmniej tyle. A z polskiego to głównie pisałam sobie tak co tydzień, starałam się pisać po jednej rozprawce na różny temat i to całkiem mi dużo pomogło, bo moja pani od polskiego Bardzo nam pomogła, naprawdę ona nas tak świetnie przygotowała, ale to też zasługa moja, ponieważ ja właśnie ciągle pisałam te rozprawki, mówiła nam, żeby ciągle trenować rozprawki, jeżeli chcemy, żeby faktycznie były one lepsze i żebyśmy mieli tą maksymalną ilość punktów. Miałam chyba prawie tą maksymalną ilość punktów, ale nie jestem pewna, bo nie patrzyłam się na jakby wyniki, jeśli chodzi o punktację. A jeśli chodzi o moje wyniki z egzaminów, to tak one się prezentują. Z polskiego miałam bodajże 81, z matematyki 75, a z angielskiego 98, choć zrobiłam taki beznadziejny błąd z angielskiego. Osobiście zdałam sprawę dosłownie, jak wyszłam z tego egzaminu i to jest taki błąd, który wiem, że po prostu bym go nie zrobiła, bo to takie jest trochę z głupa, trochę takie niemyślenie, trochę właśnie to takie stres może lekki. Jeżeli przerabialiście te egzaminy z zeszłego roku, to może pamiętacie takie zadanie z angielskiego, które było, to był listening i tam był chyba zaproszenie, czy tam jakiś event o jakichś dzikich zwierzętach, wild animals, i ja zamiast wpisać wild animals jako dzikie zwierzęta, to napisałam white animals, w sensie why wood animals. Nie wiem, co ja wtedy pomyślałam. Why wood animals, trochę dziwny temat, ale no wiecie, ja wtedy tak bardziej myślałam pro, że jakby mogli zrobić trudniej i w ogóle oni idą na łatwiznę czasem, więc no, nie miejcie aż takiej presji, jak ja miałam. Z angielskiego się no najmniej uczyłam, bo ja z angielskiego jestem ogólnie dobra. To nie ma na celu się żadnego chwalenia, po prostu ogólnie jestem dobra z angielskiego i jakoś nie miałam z tym większego problemu, żeby się jakoś bardzo uczyć na ten angielski. Ale jeżeli wy chcecie wiedzieć, z czego się uczyć najbardziej z angielskiego, to oczywiście są to czasy past perfect, present perfect, past simple, past continuous. To są takie podstawy podstaw. Z jakich repetytoriów ja korzystałam? Ja korzystałam z, jeśli chodzi o polski, bardzo wam polecam repetytorium z Nowej Ery. Przerobiłam sobie większość tej książki, jakby przeczytałam większość i to mi bardzo dużo dało. Najbardziej dało mi to powtórzenie lektur. I to było moje zbawienie i oczywiście czarno na białym na YouTubie. Of course, moje też zbawienie. Nie dość, że matematyka to polski, lektury polski, matematyka to wiecie, ta geometria i wzory. Wzory. Naprawdę, wzory musicie znać. A z angielskiego nie miałam repetytorium ani nic. No i jeśli chodzi, co robiłam takiego, że może lepiej myślałam, dużo spałam, ale też dużo się uczyłam. Jadłam też gorzką czekoladę i bardzo dużo orzechów włoskich, bo one mają tam Czy dobrze działają na mózg? No wygląda jak mózg, więc dobrze działało na mózg. Nie wiem, czy to mi pomogło, ale no, jadłam te orzeszki i też suplementowałam coś na mózg. Moi rodzice mi dawali jakieś suplementy na mózg. Nie wiem, czy to mi pomogło, ale może mi pomogło, nawet tak psychicznie, wiecie, że miałam jakieś, ja stosuję jakieś suplementy na mózg, to na pewno mi pomoże. Jeżeli chcecie mieć też takie psychiczne, może trochę fizyczny wpływ, to polecam suplementować jakieś rzeczy na mózg. Albo po prostu jedzcie tonę orzeszków włoskich, są zdrowe. Jeśli chodzi o dzień przed egzaminami, to postarajcie się jak najmniej stresować i jak najmniej o nich myśleć. Jakby zróbcie to, co jest dla was, to, co lubicie robić, bo po pierwsze, ani się już więcej nic nie nauczycie, bo to jest wręcz niemożliwe. Zróbcie sobie może małą powtórkę przed tym egzaminem, ale nie za dużą, żeby się nie przemęczać. Zjedzcie sobie coś dobrego, ulubione jedzonko, umówcie się ze znajomymi, po prostu wyluzujcie się, serio. I napiszcie to. I jakby luzik. Chcę wam powiedzieć, że naprawdę wszyscy moi znajomi, nawet ci najgorsi, sorry, są tacy, po prostu są ci gorsi też, napisali te egzaminy naprawdę świetnie. Dostali się do tych liceów, do których chcieli się dostać. Mieli naprawdę bardzo dobre wyniki, nawet niektórzy byli nawet lepsi ode mnie, dużo, dużo też było takich osób, <laughs> więc się nie przejmujcie, to jest naprawdę... Ja już o tym zapomniałam, ja już nie pamiętam, co tam było na tych egzaminach. Już w liceum to już kompletnie się o tym zapomina. Więc podejdźcie do tego na chillu. Wiem, że mówię to tak trochę głupio mówię, ale to jest prawda, no. Ja na przykład na polskim się najbardziej stresowałam i najbardziej mi uciekło z głowy najwięcej, więc stres naprawdę ma na to wpływ. Co nam ucieka z głowy, co nie, ale już na matematyce i na angielskim mniej się stresowałam. Pisałam to tak na luzie, że okej, będzie co ma być, napiszę to i będzie co ma być. To chyba by było na tyle. Taki mega krótki filmik, ale po prostu chciałam, żebyście się trochę tak podnieśli na duchu. Idźcie się teraz relaksować, zróbcie sobie jakiś skincare, idźcie gdzieś na pole, przewiedźcie się, idźcie na spacer, może na jakiś rower, rolki, choć ostatnio jest tak jakoś zimno, jakieś arktyczne powietrze jest w Polsce. Albo po prostu porysujcie, weźcie sobie ciepłą kąpiel, zadbajcie o siebie i nie myślcie za dużo. Na egzaminach tylko trochę więcej myślcie, ale tak to luzik. Trzymam za was mega mocno kciuki. Wiem, że zdacie jak najlepiej, bo te egzaminy są stresujące, ale da się je zdać. Da się je zdać, w sensie każdy je musi zdać, ale da się je napisać i da się je dobrze napisać. Jeśli oglądasz ten film, wiem, że jesteś naprawdę mądrą, naprawdę osobą, która chce dobrze napisać te egzaminy, więc wiem, że ci się uda. I uwierz w siebie. Jak będziesz mówić, że ci się uda, to ci się uda. Naprawdę, to tak działa, to jest taka energia. I jak będziesz mówić, że napiszę te egzaminy jak najlepiej, to napiszesz te egzaminy jak najlepiej. I już lepiej się nie będzie dało, po pierwsze. Po drugie, napiszesz je Najlepiej. To tyle. Mam nadzieję, że Was trochę podniosłam na duchu i życzę Wam powodzenia za tydzień. Mam nadzieję, że Wam się spodobała taka krótka rozmowa na temat egzaminów. Jeżeli chcecie film na temat może liceum, jak przebiegł mój pierwszy rok w liceum, do jakiego profilu chodzę i tak dalej, to napiszcie w komentarzu i koniecznie napiszcie, jak się czujecie przed egzaminami i może po egzaminach. Więc to tyle. Bye!